Witam Was bardzo serdecznie na moim pierwszym filmiku. Jest to mój całkowity debiut, ale pomysł wpadł mi do głowy tak naprawdę bardzo, bardzo spontanicznie, dlatego że przed momentem uczestniczyłam w evencie dla początkujących blogerów. Event ten polegał na tym, że każdy z nas miał swoje tak zwane pięć minut na podium. Każdy mógł przedstawić swoją treść i później rozmawialiśmy na ten temat. Co jest świetną rzeczą w takich eventach, to to, że można sobie szkolić umiejętność fajnego wysławiania się, takiego bez stresu przed większą grupą osób. I co mnie bardzo uderzyło na tym oto spotkaniu, to był fakt, że większość osób miała naprawdę super treści. Te treści były tak, tak niekonwencjonalne, tak fajne, oryginalne, że naprawdę aż się sama zdziwiłam. Natomiast co mnie uderzyło negatywnie, to fakt, że sposób, w jaki te osoby przedstawiły te treści, sprawił, że nie słuchaliśmy tego, co mają do powiedzenia, tylko patrzyliśmy się na sposób, w jaki oni to prezentują. Byli bardzo zestresowani. I ja tak siedząc tam, zaczęłam się zastanawiać, że co można fajnego zrobić, żeby jakby obniżyć sobie ten poziom stresu podczas tych wystąpień. No i wpadłam na taki e, dość śmieszny pomysł, który nazwałam metodą lustra weneckiego. E, ja byłam następna w kolejce, więc wyszłam na scenę i stwierdziłam, że przetestuję ten pomysł na samej sobie. Nie mam jakiegoś, jakiejś zbytniej tremy przed takimi rzeczami, ale wiadomo, zawsze jest ten mały poziom stresu, który gdzieś tam z tyłu głowy u nas siedzi, więc po prostu e, wykorzystałam moją metodę i słuchajcie, naprawdę to działa. Ale o co chodzi? Ogólnie tak, wychodzicie sobie na środek i wyobrażacie sobie, że pomiędzy wami a widownią jest takie grube lustro. Wy widzicie w nim tylko siebie, natomiast ludzie nie widzą was, e, widzą, przepraszam, was, ale nie widzą siebie. E, I czujecie się, jakbyście po prostu e, rozmawiali ze sobą, jakbyście rozmawiali ze swoim odbiciem w lustrze. Dlatego to wszystko wychodzi tak naprawdę spontanicznie, na luzie, bardzo naturalnie. Nie myślicie o tym, co mówicie e, i jest to przyjemne w odbiorze. Schodząc z tego podium, parę ludzi do mnie podeszło i zapytało, czy uczestniczyłam w jakichś kursach dla e, wspomagających e, obniżenie poziomu stresu na wystąpieniach publicznych. Podzieliłam się z nimi tą metodą, parę osób po mnie ją wypróbowało i stwierdziło, że naprawdę im pomogła. Dlatego spontanicznie podałam pomysł zrobienia filmiku, że e, może wykorzystacie ją również e, w Waszych prezentacjach. No bo w dzisiejszym świecie ta umiejętność jest bardzo ważna, zaczyna się już w szkole, e, na studiach niejednokrotnie musimy robić prezentacje mówione na zaliczenie, w pracy często oczekuje się od nas wypowiedzi w szerszym, w szerszym gronie osób, dlatego naprawdę próbujcie.
Testujcie i e, dajcie znać w komentarzach, czy e, w Waszym przypadku to pomogło. Jeżeli znacie również jakieś inne metody na e, stres e, związany z wystąpieniem publicznym, proszę dzielcie się w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, jak sobie z tym radzicie. No i ogólnie to już chyba tyle z mojej strony. Zapraszam na mojego bloga temat życie kropka p l, link będzie w komentarzu. Również jestem ciekawa, czy podoba Wam się taka forma kontaktu moja z Wami. Jeśli tak, no to będę nagrywać te filmiki częściej, na pewno będą one troszkę dłuższe niż ten dzisiejszy. Także bardzo Wam dziękuję za, za obejrzenie filmiku. No i życzę Wam oczywiście owocnych i bezstresowych wystąpień publicznych. Dzięki!